Warto sobie zadać pytanie, czy szukamy takiej szkoły, w jakiej my byśmy się odnaleźli, albo która uczyniłaby nas bezpieczniejszymi rodzicami, czy takiej, która rzeczywiście by służyła naszemu dziecku.
Przestałam tam dojeżdżać w momencie, gdy któregoś dnia wystawiłam Marysię na przystanek, a pan z wózkiem odjechał.
Bieg z przeszkodami. Ja jako rodzic chcę żyć spokojnie i ze świadomością, że moje dziecko, przebywając sześć godzin dziennie w jakimś miejscu, czuje się po prostu dobrze i może się rozwinąć.
Tak. Rzeczywistość taka nie jest. Dzieci przede wszystkim potrzebują rodziny i czy one są małe, czy duże. Szkoła nigdy nie zastąpi domu.
Ola i Marcin Sawiccy witają w podcaście uSawickich.
W naszym podcaście dzielimy się doświadczeniem związanym z edukacją, a także wychowaniem.
Podcast powstaje przy współpracy ze szkołami M M S oraz portalem Edukacja Można Inaczej.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dziś, dzisiejszy odcinek chcielibyśmy, chcieliśmy poświęcić takiemu tematowi związanemu z szukaniem szkoły dla swojego dziecka. Jako że temat ten pojawia się i cyklicznie, a czasami i nagle, bo zarówno szukamy szkoły dla swojego dziecka, jak dziecko zaczyna edukację, po każdym roku mamy jakieś refleksje, a czasami jesteśmy zmuszeni do tego, aby się to wydarzyło w ciągu roku. To postanowiliśmy, że, że, że wrócić do tego tematu, bo kiedyś już go jakoś tam poruszaliśmy, ale generalnie w jakiejś mierze on się mocno aktualizuje, choćby przez sytuację z zewnątrz, jak i nasze doświadczenia. Mogę ja zacząć, Ola?
Oczywiście.
Tak.
Jak zawsze.
Ja, jak zastanawiałem się, przygotowując się do tego podcastu, to yy, wspominając rozmowy, które mieliśmy z rodzicami, które toczyliśmy, których nie wiem, było setki czy tysiące, czy sami jako rodzice wybieraliśmy szkołę, to trzeba sobie odpowiedzieć na trochę na pytanie. Komu szukam tej szkoły? Czy tak naprawdę szukam szkoły dla dziecka, czy szukam szkoły dla siebie? Bo yy, i, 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 yy, warto mieć świadomość tego, co robimy, bo ja nie mówię, czy jedna, czy druga strona droga jest lepsza, ale warto mieć świadomość, bo z jednej strony jest, jest poznanie naszego dziecka, znamy je. I wiemy, że jest mniej czy bardziej wrażliwe, sportowe, nastawione, mniej, bardziej na coś, yy, otwarte, chętne, marzące o czymś, albo według nas mające jakieś predyspozycje. Z drugiej strony jesteśmy my.
Mhm.
Z naszymi doświadczeniami, z naszym pragnieniem, z naszym myśleniem o dobru dla naszego dziecka, z naszą wizją tego, co naszemu dziecku się najbardziej przyda. Być może ono o tym nawet nie wie, a nawet nie może wiedzieć, bo nie ma doświadczenia tych trzydziestu czy czterdziestu lat życia, jakie mamy my jako rodzice i tak dalej, i tak dalej. I warto sobie to trochę uświadomić, żeby yy, nawet czasami występując wbrew dziecku, mieć świadomość, mieć świadomość tego, co robimy. Mieć świadomość tego, dobrze, on jest jakiś, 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 ale ja, albo ja, albo my jako rodzice decydujemy się, żeby coś tam wyglądało tak. Albo rezygnuję, albo potrafię ustąpić z presji samego siebie yy, i pozwolę na to, abym znalazł szkołę pod kątem pasji, zainteresowań czy predyspozycji mojego dziecka.
Yy, dalej będziemy to może rozwijali, ale ja bym tak zaczął, że warto jakby mieć świadomość tego, że my sami wywieramy bardzo wielką, mamy wielki wpływ na to, czego szukamy i warto sobie zadać pytanie, czy szukamy takiej szkoły, jakiej my byśmy się odnaleźli, albo która uczyniłaby nas bezpieczniejszymi rodzicami, czy takiej, która rzeczywiście by służyła naszemu dziecku.
Ja trochę tak, y, nie to, że zaprzeczę do końca takiemu podziałowi na to, czy szukamy szkoły dla siebie, czy dla swojego dziecka, bo myślę, że to jednak mimo wszystko nie jest takie jednoznaczne, nie, nie jest takie jednoznaczne.
Aś, proszę bardzo. Nie jest, nie jest, nie.
A popatrzyłabym w takim chociażby aspekcie, jaki stanowi na przykład nasza rodzina, tak? Jesteśmy rodziną, mamy jeszcze oprócz tego dziecka czwórkę innych dzieci albo dziec- dzieci innych, które wymagają jakichś specjalnych yy, z naszej strony zabiegów, czy też po prostu poświęconego czasu. I chciałam tylko zwrócić uwagę na to, że bardzo często, gdy jeszcze mieliśmy doświadczenie z Warszawy, pamiętam, z naszej szkoły Montessori, yy, czy też może nawet też tutaj, ale bardziej jeszcze to pamiętam doświadczenie warszawskie, kiedy ktoś chciał zapisać do naszej szkoły dziecko, mieszkając na drugim końcu Warszawy, co oznaczało jakby już na wstępie, tak?
Mhm.
Półtorej godziny w jedną stronę w korkach.
Tak.
I teraz to jest pytanie, dla dziecka być może to by była najwspanialsza, najlepsza, najodpowiedniejsza i najbardziej zgodna z jego rozwojem szkoła. Ale teraz pytanie, czy my po prostu nie przewrócimy do góry nogami całego domu? To poprę doświadczeniem osobistym, kiedy, kiedy pamiętam, jak nasza Marynia chodziła już do przedszkola, no szkoła, przedszkole, tak, to nie ma znaczenia trochę, a Jaś był jeszcze maleńki w wózeczku i wybraliśmy cudowne przedszkole, którym ja musi-, do którego ja musiałam dojechać kilka przystanków autobusem, mając Janka, niemowlaka w wózku. I przestaliśmy tam dojeżdżać, przestałam tam dojeżdżać w momencie, gdy któregoś dnia wystawiłam Marysię na przystanek, a pan z wózkiem odjechał.
Tak. Bieg z przeszkodami.
I dopiero wtedy y, pasażerowie krzyknęli i w ogóle y, może mi pomogli, bo już nie pamiętam, bo właśnie to było bardzo trudne, że nikt mi nie pomagał.
Zatrzymali pana.
To pamiętam, że też było jakieś takie dziwne. Ale generalnie chodzi mi o to, że żeby jeszcze popatrzeć na taki aspekt przy wyborze, który wprowadzi największy pokój, taką harmonię, yy, jakiś taki właśnie ład w naszą rodzinę, że to też ma jednak bardzo duże znaczenie. No, żeby się nie rozwodzić dalej.
Tak, ale się absolutnie z tobą zgodzę, bo chodzi o to, żeby nie stawiać wyboru szkoły jako pewny piedestał, jako takiego monumentu, który rozwiąże różne problemy czy rzeczy, które mamy jako rodzina.
Tak, tak. Mhm.
I bo z jednej strony to, co często tu w naszych podcastach podkreślamy, ta edukacja jest pewnym strumieniem, który dzieje się bardzo mocno w domu.
Mhm. Tak.
I tu Ola, o tym ja się absolutnie pod tym podpisuję.
Tak, ale nie, ja tak, tak specjalnie tak powiedziałam, że...
Podpisuję, bo nawet pamiętam takie, a propos osobistego doświadczenia, przecież my przeprowadzając się do tej naszej kochanej malutkiej wioseczki w Koszarawie Bystrej, to dla nas pod, podstawowym elementem było to, Że, że będziemy w szkole, którą z jednej strony prowadzimy, yy, i czy my ją prowadzimy lepiej, czy gorzej, to jest, chcemy jak najlepiej dla nas, dla nas, dla, dla naszych dzieci, dla dzieci, które są, są, mieszkają w Koszarawie Bystrej czy w okolicach, ale bardzo dla nas było kluczowe to, w jakim rytmie życia będziemy żyli.
<laughs> Mhm. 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 Tak.
Że szkoła będzie blisko, że w górach, że mała, że spokojnie i to tam, co my zrobimy z tym polskim, angielskim, przyrodą i tak dalej, jest istotne, ale to nie było kluczowe w, w naszym życiu, więc wydaje mi się, że wybór szkoły, ten temat poruszam, jest ważny, ale niedobrze, jeżeli byłby kluczowy dla naszego życia.
Mhm. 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 Mhm.
Choć z kolei też nie chciałbym tu urazić nikogo, kto z powodu szkoły na przykład zmienia swoje życie i przeprowadza się. Bo oczywiście takie decyzje są racjonalne i wspaniałe.
To wspaniałe, to, to w ogóle...
My się też przeprowadziliśmy, prawda?
Tak, tak, nie, to, to...
Tylko że tu szkoła nie powinna być też jedynym motywem. Bo fajnie jest, jak ktoś się przeprowadza dla szkoły, ale fajnie, że dlatego, że się przeprowadzi, bo żyje w górach, bo żyje na Mazurach, bo przeprowadzi się do innego miasta, które lubi, czy nad morze, ale żeby do tego był jakiś element dodatkowy, bo jeżeli wszystko jest podporządkowane tej szkole, to, to może być niebezpieczne, albo to oznacza, że jakby nie ufamy różnym dobrym rzeczom, które i tak się dzieją w naszym domu.
Tak. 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 Ja właściwie tam wspomniałeś wcześniej, yy, i bym pociągnęła taki wątek.
Proszę bardzo.
<laughs> Chodzi mi o taką sytuację, w której my bardzo często yy, na głos to wypowiadamy, prowadząc nasze szkoły, że szkoła jest miejscem, które ma wesprzeć rodzinę, która jest tą, tą, y, to, ty, tym miejscem wspierającym, pomagającym rodzinie, zwłaszcza te szkoły dla młodszych dzieci, że my nie zastępujemy domu, dlatego też nie organizujemy obiadków i nie siedzimy do siedemnastej z dziećmi, bo lepiej, żeby babcia bądź nawet opiekunka, ale żeby to dziecko wróciło do domu i to jest według, według mnie bardzo, bardzo istotne. I z tego właśnie powodu, ciągnąc jakby ten, ten motyw, chciałam powiedzieć, że myślę, że takim zagrożeniem jest patrzenie w taki sposób, że wybiorę szkołę, ty troszkę o tym wspomniałeś, która jakby wszystko za mnie zrobi. Niech to będzie jeszcze szkoła katolicka, bo oni wychowają religijnie moje dziecko i tam do komunii przygotują, wszystko tam zrobią. Niech tam olimpijczyków przygotują, super olimpijczycy, to moje dziecko pewnie i olimpiady napisze. Po prostu to jest ogromny y, y, błąd, jeśli wybierze się szkołę, która całkowicie nas jako rodziców w-, zwolni, wyręczy i w, i w całości wychowa, wyuczy i poprowadzi nasze dziecko, bo rzeczywistość taka nie jest.
Zwolnij. Mhm. Mhm.
Dzieci przede wszystkim potrzebują rodziny i czy one są małe, czy duże. Szkoła nigdy nie zastąpi domu. I, i oby pomogła, oby wsparła i oby nie przeszkodziła nam jako rodzicom w tym naszym, w naszej wizji, w naszych, przekazywaniu naszych wartości. To myślę, że jest bardzo ważne.
Tak, ale teraz jeżeli wchodzimy w taki praktyczny aspekt poznawania szkoły, to gdy my szukaliśmy szkoły, albo ktoś nas pyta, jak rozpoznać fajną szkołę, to z jednej strony oczywiście ci można, i można i należy zerknąć, co oni tam robią na stronach, jakie są wydarzenia, jaki mają charakter, bo w dzisiejszych czasach yy, dostęp do, do, do robienia filmów, do różnych produkcji o tym, co się w szkole dzieje, jest tak duży i wszyscy już tak to dobrze potrafią robić, że te filmy potrafią oddać atmosferę tego, co się tam naprawdę dzieje, yy, pomimo że mamy świadomość tego, <laughs> że zwykle takie, takie, takie filmy czy zdjęcia mają pokazać tą lepszą stronę niż tą słabszą.
Mhm. Tak. Tak. Tak.
Yy, Ale bardzo ważne jest, żeby zjawić się w tej szkole, zjawić się w takim momencie, który jest, du-, du-, dużo może powiedzieć. Na przykład sam początek lub sam koniec. Wtedy, kiedy na przykład dziecko przychodzi do szkoły, nie wiem, jak się witają, jaka jest atmosfera, czy jest bardzo głośno, czy jest cicho, jak się zwracają do siebie uczniowie albo yy, nauczyciele, jak się czują rodzice, którzy wchodzą do szkoły, jak, jak patrzą na siebie, czy patrzą na siebie.
Mhm.
To jest naprawdę dziesiątki takich drobnych gestów, yy, którą, która się którą, które tworzą zwykle kulturę czy atmosferę danej szkoły.
Mhm.
I czasami nie jest istotne to, co powiedzie nam wychowawca, czy tam dyrektor szkoły na jakiejś opowieści, jaką tam ma wizję, tylko kluczowe jest to, co rozpoznamy z tych takich rzeczy, które wydają się dookoła, ale są kluczowe dla życia codziennego mojego dziecka i mnie samego w tej szkole.
Mhm. Tak.
Bardzo kiedyś była taka, taka, taka instytucja, która badała atmosferę w różnych firmach w pracy, która się nazywa Atmoskop. I ona badała właśnie atmosferę miejsc, w którym ludzie pracują, żeby ludzie...
Mhm. Mhm.
Bo okazuje się, że dla ludzi, którzy pracują, poza, poza wynagrodzeniami, nawet bardziej więcej niż wynagrodzenie, jest ważna atmosfera pracy.
Tak.
I mi się wydaje, że to samo odnosi się do szkoły. Bardzo ważna jest ta atmosfera, te, ten klimat, atmosfera szkoły.
Tak.
I, a to z kolei, mając różne intuicje, rodzic może wyczuć. Tylko to jest kwestia, na co ma, mamy nastawiony ten radar. Bo jak wchodzimy do szkoły, zresztą to rozpoznaję wcześniej, w której zależy nam, żeby on zdał wszystkie możliwe olimpiady, prawda, albo wszystkie możliwe konkursy i dostał się na tą, bo on jest takim, załóżmy, albo ma być takim hartem, który jest w tym wyścigu, no to wiadomo, co nas obchodzi tam atmosfera czy klimat.
Tak. Tak.
Patrzymy, czy są wystarczająco srodzy, ze zdecydowanymi minami pedagodzy, wystarczająco, wystarczająco zdyscyplinowana klasa i czy wszystkie są ustawiane przed, przed swoimi salami, gdy wejdą do środka i są nastawieni na cel. Rozumiecie, patrzy się na trochę inne rzeczy.
Tak, tak.
Ale gdy ktoś jest na to nastawiony, to po prostu pod tym kątem sobie powinien na to patrzeć. Ja z mojej strony Czy, no, no, no ty powiedz za siebie, ale wydaje mi się, że my patrzyliśmy zwykle albo staraliśmy się, tworząc szkoły, tworząc miejsca, w którym ktoś, kto wchodzi, mówi, dobrze się tutaj czuję. Bo to zdaniem jest początek do tego, że w związku z tym masz, jest szansa, że będzie mi się tu dobrze pracowało.
Mhm. Tak, tak. Ja bym to jeszcze y, tak delikatnie pociągnęła, ten moment właśnie, w którym wchodzimy do szkoły i poznajemy dzisiaj. Wczoraj mieliśmy spotkanie z rodzicami wieczorem, a dzisiaj rano w, w ciągu dnia tak przeszłam się po naszym domu Montessori, pozaglądałam do pracowni i sobie tak pomyślałam, ojejku, jaka szkoda, że rodzice, ci, co byli wczoraj nasi kochani bardzo, że oni tak nie mogą teraz tak jak ja przejść i tak doświadczyć tego, o czym opowiadamy.
Tak.
Wielu przychodzi, to nie, i my zapraszamy. Tylko właśnie to, o czym wspomniałeś, żeby jeszcze raz to podkreślić, to wejście w takim dniu codziennym, nie na zebraniu opowiadającym, bo pamiętam, jak jedno z naszych dzieci zdało do jakiegoś tam znakomitego liceum i pamiętam zebrania w tym liceum, spotkania takie ogólne na, na, na hali czy na auli, gdzie właśnie te słupki były wyświetlane, gdzie, w jakim rankingu szkół średnich w Polsce się znajdujemy i tak dalej.
Auli.
I tak sobie myślę, właśnie ta atmosfera, to jest to, co nas uzdalnia w ogóle do tego, żebyśmy się uczyli. I tutaj chciałam jeszcze, troszeczkę uzupełniając jeszcze ten temat, ale tak jakby wejść głębiej, jeśli chodzi o tę atmosferę w relacje, jakie jako rodzice nawiązujemy z nauczycielami, bo wydaje mi się, że tu jest jeszcze taki bardzo duży klucz, tak powiem trochę z mojego doświadczenia. Jeśli nawiążemy y, bardzo taką fajną, no nie mówię bardzo głęboką, ale po prostu relację, jesteś, jeżeli jesteśmy w relacji, my jako rodzice z wychowawcami, z nauczycielami naszej szkoły, to y, są duże szanse, że to się będzie niezwykle pozytywnie przekładało na, na nasze dzieci. Czasami mamy trudności z dziećmi, my jako rodzice je niesiemy, ale gdy czujemy, że nauczyciel jest otwarty, że on bardzo jest chętny do tego, żeby wespół z nami jako rodzicami yy, ponieść ten trud, szukać rozwiązania, no to my jesteśmy, czujemy się bezpiecznie, wiemy, że jak przyjdziemy na spotkanie, to nikt nas nie, nie zruga, tylko będziemy wspólnie szukać rozwiązań. To ma niesamowite, ja mówię teraz jako nauczyciel, ma to niesamowite przełożenie na nasze relacje z uczniami. Dobra relacja z rodzicami przekłada się w niezwykły sposób, jakoś daje nam dużo więcej cierpliwości, takiego jakiegoś zapału do tego, żeby dane dziecko z jakimiś trudnościami, czy, czy w danym momencie z jakimś trudniejszym okresie wesprzeć. I wydaje mi się, że to jest coś niezwykle ważnego i warto o tym też pamiętać, bo pamiętam taką sytuację kiedyś, spotkaliśmy się kiedyś zupełnym jakimś przypadkiem z jakimś człowiekiem, który, który nas gdzieś podwoził i który nam właśnie opowiadał, jak on udowodni tym nauczycielom, że jego córka to coś tam.
Tak, tak.
Jak on udowodni, sobie pomyślałam, że jakby tak przyszedł ktoś do mnie z rodziców i mi chciał coś udowodnić, no to człowiek jest tylko człowiekiem, no
Strach się bać.
Tak.
To nie jest droga, ale te relacje dobre są kluczowe.
Ja, ja, a jednocześnie trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że to nie jest tak, że wszyscy jesteśmy doskonale jakimiś robo, robokopami dobrego serca, łagodności, świetnej atmosfery i klimatu.
Mhm. Tak.
I zmierzam do tego, że yy, i tak czasami doświadczałem w różnych historiach, tylko że no to nie jest tak, że wszyscy nauczyciele zawsze będą wspaniali.
Mhm.
Ale, ale dobrze, jeżeli znajdzie się ich kilku. I daj Boże, żeby tych kluczowych, żeby to był wychowawca i ten, który ma dużo zajęć z twoim dzieckiem, polonista i tak dalej. Bo często my przychodzimy do szkoły jako uczniowie z jednej strony, no bo, bo musimy, prawda, i można powiedzieć górnolotnie dla tej wiedzy, a częściej przychodzimy dla ludzi.
Mhm. Tak.
Bardzo często dla rówieśników przychodzi do szkoły. I to jest w badaniach pokazane i w statystykach, że, że dzieciaki, szczególnie czym starsze, tym bardziej przychodzą dlatego, żeby być wśród swoich rówieśników, ale dla jakichś takich ciekawych, dobrych, miłych, ciepłych postaci. I zmierzam trochę ku temu, że może się zdarzyć, że szkoła, która ma dobrą renomę, dobrą markę, także w kontekście, mówię w tym kontekście tego klimatu, no trafić się czasami, no to jest, bo czasami <laughs> chodzi o to, że zapisać dziecko do szkoły ma się czasami szczęście albo pecha.
Tak.
Bo czasami ma się taki zestaw nauczycieli, który jest bardziej nośny, bardziej ciepły, bardziej otwarty, a czasami jest tak, że tych otwartych, ciepłych jest trochę mniej, mimo że ta szkoła nadal stara się zachować tą dobrą atmosferę.
Tak. Tak.
I mówię to w tym kontekście, że trzeba do tego mieć trochę cierpliwości i dystansu. Bo z jednej strony można być takim zadziornym <laughs> rodzicem, tak jak ty powiedziałaś, dlaczego moje dziecko trafiło tam na pa- panią Krystynę, której się wszyscy boją w szkole. No. Ktoś na nią trafiał, można porozmawiać z panią Krystyną, można znaleźć do niej jakiś klucz. Ale ja mam nadzieję, że skoro dyrekcja w tym zespole trzyma panią Krystynę, to pani Krystyna ma jakieś swoje ciepłe i dobre strony, może można to trochę rozkminić. Ale generalnie bardzo mocno jakby pomaga to, co zauważyliśmy z Olą, często podnieść wzrok, spojrzeć nauczyciel, nauczyciela i porozmawiać z nim życzliwie.
Mhm.
Bo czasami są rodzice, którzy uważają, że wystarczy uczciwie. I on powie prawdę i wtedy nie, szczerą prawdę i tam rozniesie w pył ten, tą hipokryzję, która w tej szkole się dzieje.
<laughs> Szczerą prawdę.
Czasami po prostu trzeba życzliwie usiąść i powiedzieć, że się ma kłopoty, że, że się szuka pomocy, że się otwartym, że ten, ten nauczyciel się otworzy. Często ci nauczyciele w tych szkołach stają się lepsi, gdy czują się też bezpieczni, bo to nie jest tylko tak, że dobrze jest, jeżeli my jako dzieci i rodzice przychodzimy do szkoły i czujemy się bezpiecznie.
Tak. Tak.
Proszę pamiętać, ta druga strona, zresztą w tych czasach nauczyciele też nie do końca czują się bezpiecznie, nie, nie są do końca otwarci, nie wiedzą, czy ktoś im tam, jak ich słucha, co powie, co powtórzy, czy nie nagra.
Tak.
Żyjemy w trochę w dziwnych czasach.
Tak.
Jestem oczywiście, mam wrażenie, że my jesteśmy fanami tego, żeby się nie bać, zarówno jako rodzice i nauczyciele i, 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 i być sobą, zachować się naturalnie, ciepło i otwarcie i, i ufać ludziom.
Tak.
Ale chodzi o to, żeby to musi być z dwóch stron. Znaczy, z uf-, ufając, trzeba się troszkę otworzyć, żeby pomóc tym nauczycielom też się otworzyć.
Tak.
Jak już jesteśmy w tej szkole, prawda? Bo gdy załóżmy, nie wiem, to jest etap wybierania, o którym mówimy, no to generalnie jeżeli za dużo tych przysłowiowych pań Kryś, no to dziękuję bardzo, szukamy dalej.
Mhm.
Oczywiście my mówimy też o sytuacji, bo słuchajcie, mówimy, jak wybrać szkołę. W ogóle jest też niezwykłe, że żyjemy w czasach, gdzie w ogóle coraz więcej rodziców zastanawia się, jaką szkołę wybrać. I to jest samo w sobie cenne, bo zastanawia się, jaki mam priorytet, czego potrzebuje moje dziecko, czego po-, potrzebuję ja. Gorzej jest sytuacja, gdy żyjemy w rejonie albo jesteśmy w sytuacji, nie wiem, jesteśmy, nie wiem, samotną mamą w jakiejś dzielnicy w dużym mieście, gdzie nie mamy wyboru, no szkoła musi być najbliższa i trochę jest to, co wtedy mówisz.
Mhm.
Musimy przeżyć. Dziecko samo musi dojść do szkoły, nie przychodzić z żadnej ulicy, to jest kryterium dobrej szkoły.
Tak.
Nie przychodzę ruchliwej ulicy i mogę wrócić o godzinie piętnastej do domu i mogę nie chcieć tej świetlicy, ale ze świetlicą.
Tak.
No i co wtedy robimy? Możemy sobie posłuchać takich podcastów o wyborze, o obiadku, o, o babci, a z drugiej strony no, kryterium jest takie, że jak mama wraca z domu, to chciała po prostu się z tym dzieckiem pobawić i uczyć z nim na przykład.
Tak. Tak.
Także jakby zdajemy sobie sprawę, że życie jest jakby <laughs> czasami stawia więcej tych no, takich przeszkód czasami niż, niż potrafimy sobie to jakby wyobrazić. Ale generalnie, jeżeli mamy ten luksus i, i ten fakt, że jesteśmy we dwoje i może mamy na tyle możliwości, samochód, że możemy wybrać nawet między bezpłatnymi szkołami, publicznymi, to uważamy, że po, po, należy to robić. To nie jest... Kiedyś ktoś mi tak powiedział, że to jest taki przykład trochę snobizmu, że prawda, masz szkołę, mieszkasz tu, masz tą szkołę i do tej szkoły. To jest pewien rodzaj takiego egalitaryzmu, równości, nie kombinuj, <laughs> prawda? Z drugiej strony, no dlaczego? No przepraszam bardzo, jak to troszeczkę tak jak taki temat parafialny, prawda?
Mhm.
No jeżeli, jeżeli szukam, jeżeli zastanawiam się, jeżeli chcę dobrze, no to jeżeli mam dwie ulice dalej szkołę trochę fajniejszą, trochę cieplejszą, milszą, albo nawet pół godziny dalej, uważam, że warto, albo pół Polski dalej, no, no to też to robię.
Tak. Albo nawet pół Polski dalej, tak? Bo, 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 bo czasami jest to taka decyzja po prostu.
To nie jest nic zdrożnego, to nie świadczy o moim snobizmie, to o tym, że ja jako rodzic chcę żyć spokojnie i ze świadomością, że moje dziecko przebywając sześć godzin dziennie w jakimś miejscu, czuje się po prostu dobrze i może się rozwinąć.
Mhm. Mhm. Tak.
Także generalnie zachęcamy do, do, do szukania tych szkół i zastanawiania się nad tym i, zasta- i zachęcamy do pukania, do wchodzenia, do rozmowy, do, tak jak kiedyś mówiliśmy o tym, do wejścia, do zapachu tej szkoły, do zobaczenia, jak są pomalowane ściany, czy, czy dekoracje, czy ktoś dba o to miejsce, czy jest jakaś taka czuwająca ręka w klasie, czy nie.
Tak.
Tu Ola, ty może więcej powiesz.
Tak, właśnie chciałam coś powiedzieć, <laughs> ale już wszedłeś w ten temat, który chciałam poru- właśnie podjąć.
No to powiedz, no to powiedz, Ola. No to powiedz, kochanie. To tak.
Y, y, ja, jeśli właśnie mogłabym jeszcze trochę pomarudzić, tak.
Tak.
Y, wydaje mi się, że tutaj to otoczenie, tak? Bo to jest taki mój konik niesamowity i ja na to zwracam niezwykłą uwagę. Pamiętam, jak y, nawet takie hasło, takie słowa Marii Montessori, że nie możemy pozostawić obojętnie Przestrzeni, miejsca, w którym nasze dziecko się wychowuje, w którym spędza tyle czasu. I właśnie y, może nie wszyscy mają tak na tym punkcie takie, takie jakby taką wrażliwość, ale ja myślę, że też my jako rodzice może nie mamy, ale nie wiemy, czy nasze dzieci nie mają. Powinniśmy szukać miejsc, które są po prostu, po prostu piękne, tak? Które są po prostu y, y, inspirującą przestrzenią. To, co my, czego my doświadczamy w metodzie Montessori, gdzie ta przestrzeń, przygotowane otoczenie jest tym trzecim nauczycielem, jest niezwykle istotna i bez niego w ogóle to nie miałoby sensu. Więc wydaje mi się, że to też jest bardzo ważny aspekt przy wyborze szkoły.
A, ale
Jak jest zaaranżowana przestrzeń?
tak, ale wejdę ci tu w słowo, bo na pewno nie mamy na myśli teraz obydwoje takiego wyczesanego, przebogatego miejsca w cudzysłowie z białymi, pięknymi, modelowymi mebelkami, tylko nam chodzi z katalogu, tylko chodzi mi o to, jak z tego, co jest.
Nie. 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 Tak, z katalogu. Mhm.
A czasami naprawdę potrafi być bardzo ubogo. Ktoś w ogóle zastanawia się i chce urodzić jakąś ładną, ładną przestrzeń.
Mogę dać tego przykład.
Daj przykład.
Dam przykład. To jest przykład sprzed trzydziestu paru lat, jak jeszcze właśnie miałam taką okazję studiować w Holandii i wtedy oglądałam wiele szkół Montessori, a jednocześnie mieliśmy doświadczenie szkoły montessoriańskiej naszej w Kolonii, w której kończyliśmy kurs, gdzie właśnie wchodząc do szkoły w Kolonii na Gilbachstrasse, wielokrotnie o tym już mówiliśmy, wchodziło się do przestrzeni, do pracowni, gdzie my mogliśmy wiele powiedzieć o tym nauczycielu, który w tej pracowni pracował, kim on jest, czym się interesuje, w ogóle, że się interesuje, to biło z tych przestrzeni.
No, tak.
Co już można było jakby sobie powiedzieć, ojej, to musi być bardzo ciekawa osoba, to będzie na pewno osoba, która będzie inspirować i, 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 i jakby to, to, tą swoją pasję przekazywać. Natomiast miałam wtedy, i mnie to, mnie to uderzyło, miałam wtedy kilka takich wizyt w szkołach w Holandii, bogatych szkołach, nie mówię, że we wszystkich, ale pamiętam, że mnie to uderzyło, które były właśnie takie tip-top z katalogu, ale nie mogłam rozpoznać, kim są ci ludzie, którzy tu są.
Mhm.
To, tam było wszystko, tak? My wtedy mieliśmy, mieliśmy nawet różowej wieży jeszcze nie mieliśmy w naszym przedszkolu, ale chodzi mi o to, że z tej przestrzeni można bardzo wiele odczytać.
Tak.
Czy to właśnie jest taki zestaw wykupiony z katalogu wyposażeń przedszkolno-szkolnych, czy to jest coś, o czym ktoś bardzo głęboko pomyślał i myślał o dzieciach, tworząc tę przestrzeń. I o sobie też.
Tak, także znaczy,
Osobie pracującej w tym miejscu.
tak wydaje nam się, że Ola zgodzi się ze mną, że chodzi o to, że jeżeli z tej przestrzeni bije coś takiego, nawet może nie do końca musi być w naszym guście, ale jakaś taka troska o to, żeby było ładniej, żeby z tego, co mam, nawet jak mam ubogo, zrobić coś ciekawego, albo jest jakiś ciekawy pomysł, zamysł, to to też jest taki fajny element te, te, takiej układanki tego, czy to jest fajna szkoła dla mojego dziecka.
Tak, tak, tak.
Z drugiej strony też, tak jak ja rozróżniłem, czy dla mnie, czy dla mojego dziecka, oczywiście w życiu jest tak, że dobrze, jak się pewne rzeczy składają, czyli ta część wspólna istnieje, to znaczy dziecko się dobrze czuje pewnie w szkole, w której czuje, że rodzic też lubi tą szkołę.
I odwrotnie rodzic się też dobrze czuje, kiedy widzi, że w pełni dziecko akceptuje to, to miejsce, w którym ono jest.
Tak, a czasami może tak być i często się zdarza ostatnio, że pytanie o wybór szkoły kończy się y, odpowiedzią pozostaniemy w domu, tak? Nie rozwijamy już tematu edukacji domowej, ale to też jest jakby pytanie, to jest też wybór szkoły.
Tak, tak. Wybór, tak, to jest też wybór szkoły. To jest też wybór szkoły. No i z tym może <laughs> pytaniem i rozumiem pozostaniemy.
<laughs> Pozostaniemy. Tak.
Bardzo dziękujemy i, tak, i cierpliwości w tym rozglądaniu się za szkołą.
I życzymy takich dobrych wyborów, bo to się ten czas zacznie teraz, tak, na przyszły rok. Dobrych, dobrych wyborów dla, dla nas wszystkich.
Wyborów. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy Państwu za wysłuchanie naszego odcinka.
I zachęcamy do pozostawienia komentarzy i podejmowania dyskusji.
Podcast powstaje przy współpracy ze szkołami M M S oraz portalem Edukacja Można Inaczej.